E, Podczas jedenastego spotkania w Marózie gościmy grupę ze Szwecji. Przyjechali do nas Państwo z południowego regionu Szwecji, jednak chciałabym się zapytać dokładniej, czym się zajmuje Państwa organizacja, bo to jest grupa Leader, należy zaznaczyć. Czym się zajmuje i skąd Państwo konkretnie jesteście?
Alltså i Maróz, Maróz har vi haft besök från en grupp från Sverige och vi vill fråga vad det är, vad, vad, vad det är grupp, Leadergruppen sysslar med och från vilken region ni kommer.
Mm. Ja, vi kommer ju då från sydöstra delen av Sverige.
Pochodzimy z południowo-wschodniego zakątka Szwecji
Och det är ju då ett, ett litet <clears throat> Sveriges minsta landskap som kallas för Blekinge.
i jest to najmniejsze województwo Szwecji nazywane Blekinge.
Och vi är ju här på studiebesök för att vi kommer ju att anordna Sveriges motsvarighet till landsbygdsriksdagen.
Mhm. I jesteśmy tutaj właściwie, przyjechaliśmy z wizytą studyjną, dlatego że we wrześniu czeka nas wielkie zadanie i będzie to odpowiednik spotkań w Marózie, nazwany przez, przez nas parlamentem wiejskim.
Och det blir ju då den sjätte till nionde september i år.
I ta nasza impreza odbywa się między szóstym a dziewiątym września.
Mm.
Okay. Chciałabym zapytać, ponieważ Państwa organizacja to organizacja liderowa, tak? Leader.
Mhm, mhm.
Czym zajmuje się Leader? Czym Państwo zajmują się w swojej organizacji, w swoim regionie?
Mhm. Vad är det Leader sysslar med i, i er region?
Eh, <clears throat> Leader sats, eh, sysslar med att eh, dela ut pengar till landsbygdsprojekt där man vill utveckla turism, företagande och eh, ja, vad ska vi säga mer? <laughs> Fiske, fiskeprojekt har vi bland annat där.
Leader zajmuje się rozdziałem pieniędzy dla, zajmuje się rozwojem turystyki, przedsiębiorczości oraz rybactwa i wędkarstwa.
Chciałabym zapytać, jakie różnice dostrzegacie Państwo między liderem w Polsce a liderem w Szwecji? Czy w ogóle jakieś zauważyliście?
Har ni märkt några skillnader mellan Leader i Polen och Leader i Sverige
Eh,
under projektets gång?
eh, har vi det? <laughs> Ja, alltså det finns ju skillnader naturligtvis. Det är ju två olika nationer och man bestämmer ju delvis själv. Det är ju E U som bestämmer de stora reglerna så att säga och de är ju lika för hela Europa då. Va? Men varje land får ju sätta upp sina egna regler, så visst finns det ju, visst finns det skillnader. Men, men jaha, du kanske ska översätta först.
Mhm. Znaczy, oczywiście, że głównym organem jest Unia Europejska i ogólne zasady są wspólne, z tym, że no każdy kraj ma jakby swoje własne sposoby dobrych praktyk, prawda, we wdrażaniu polityki Leader. Mhm.
Men här finns ju också väldigt mycket likheter mellan Sverige och Polen. Alltså polsk landsbygd och svensk landsbygd, det är ungefär samma. Det är samma problem här som det är hemma hos oss, faktiskt.
Znaczy, zauważyliśmy, może się skupmy na y, tych wspólnych cechach. Zauważyliśmy bardzo wiele wspólnego. Y, I y, przyroda, na przykład Mazury i Blekinge, jest, ma wiele wspólnego. Y, Tereny wiejskie w Polsce i w Szwecji borykają się z tymi samymi problemami. Także zauważamy dużo wspólnego i myślę, że znaleźliśmy wiele punktów stycznych.
Mm.
Temat naszego Maróza to współpraca organizacji z samorządem. I chciałabym zapytać, jak ta współpraca z samorządem występuje w szwedzkich organizacjach?
Alltså tema för mötet, sammankomsten i Maróz, är samarbete mellan myndigheter och organisationer. Hur ser det ut i Sverige?
Mm. Eh, <clears throat> ja, vårt, <clears throat> vårt tema, är det, är det en fråga på just det samarbetet mellan, ja okej, okej.
Just samarbete mellan myndigheter och
Okay. Eh, jag måste säga att vi i Leader Blekinge har rätt så bra samarbete med myndigheterna och eh, det heter ju kommuner i, i, i Sverige då, va?
allmänt.
Och eh, det fungerar rätt så bra. Vi har en öppen och, och bra dialog emellan de olika myndigheterna. Och, och eh,
Ja myślę, że, że powiem troszeczkę od strony, właśnie ze strony Leader Blekinge, ze strony naszych doświadczeń. Na naszym obszarze mamy pięć gmin i mamy bardzo dobrą współpracę. Jesteśmy organizacją non-profit. Mamy bardzo dobrą współpracę z, z wszystkimi pięcioma gminami.
Mhm.
mm.
Chciałabym jeszcze zapytać, pod jakim tematem odbędzie się najbliższy parlament wiejski?
Mhm. En fråga, under vilken tema har man valt för närmaste landsbygdsriksdag?
Eh, <clears throat> där är ju temat hur bygger vi landet och vem bygger landet?
I temat jest, jak budujemy nasz kraj i kto buduje nasz kraj.
Och, och vi har ju då bjudit in en hel mängd organisationer och myndigheter som får komma och förklara för oss då som är landsbygdsbor hur de vill bygga landet. <clears throat> Sen tänker vi tala om för dem hur vi vill att landet ska byggas.
Zaprosiliśmy i e, e, sektor publiczny, i wiele organizacji i zadamy im pytanie, jak budują kraj, ale chcemy im też wyłożyć z naszej strony, jak my widzimy budowę kraju.
Organizacja.
Mhm.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. To dla nas zaszczyt Was gościć.
Mhm. Tack så jättemycket.
Thank you very much for your visit.
Mm.
It was very nice.
Tack själv.
<laughs> Thank you.
Thank you. See you in Sweden.
Dziękuję bardzo.
Mm.
See you.
Thank you.